Podstawą graniastosłupa A B C D E F G H jest prostokąt A B C D, którego krótszy bok ma długość trzy. Przekątna prostokąta A B C D tworzy z jego dłuższym bokiem kąt trzydziestu stopni. Przekątna H B graniastosłupa tworzy z płaszczyzną jego podstawy kąt sześćdziesiąt stopni. Oblicz objętość tego graniastosłupa. Patrząc na ten rysunek, na prostokąt w podstawie, krótszy, krótsza długość boku prostokąta w podstawie, no to będzie na przykład A D albo B C, sugerując się rysunkiem. Czyli zaznaczymy sobie tutaj trzy jednostki. Teraz przekątna prostokąta A B C D tworzy z jego dłuższym bokiem kąt trzydzieści stopni. Zaznaczmy sobie przekątną D B i nasze D B tworzy z dłuższym bokiem, a dłuższy bok to jest A B. A D mówiliśmy, że jest krótszym, czyli A B musi być dłuższym bokiem. I tutaj mamy kąt trzydzieści stopni. Wiemy także, że przekątna H B tworzy z płaszczyzny jego podstawy kąt sześćdziesiąt stopni. W tym przypadku kąt do płaszczyzny podstawy to jest kąt do przekątnej podstawy, czyli tutaj mamy sześćdziesiąt stopni. No i teraz co mamy znaleźć? Mamy znaleźć objętość graniastosłupa. V graniastosłupa to jest pole podstawy razy wysokość. No i teraz jak na początku policzyć pole podstawy? Zobaczmy, że w podstawie jest prostokąt, czyli trójkąt D A B jest trójkątem prostokątnym. W takim razie z tangensa możemy policzyć długość odcinka A B. A B oznaczam sobie jako x i piszemy tangens trzydziestu stopni, tangens tego kąta, to jest to, co stoi naprzeciwko tego kąta, czyli trzydzieści, do naszego x. Tangens trzydziestu stopni to jest pierwiastek z trzech przez trzy, to jest trzy na x. Mnożymy sobie na krzyż to razy to równa się to razy to, czyli x pierwiastków z trzech to jest trzy razy trzy, czyli dziewięć. Czyli nasz x to jest dziewięć na pierwiastek z trzech. Mnożymy górę i dół przez pierwiastek z trzech. Mamy dziewięć pierwiastków z trzech przez trzy, czyli trzy pierwiastki z trzech. Nasz x jest równy trzy pierwiastki z trzech. Oznaczmy na rysunku x, tutaj mamy trzy pierwiastki z trzech. Teraz zobaczmy, skoro mamy odcinek A D, mamy odcinek A B, teraz policzmy sobie przekątną D B. Możemy to policzyć albo z Pitagorasa, albo na przykład z sinusa. Sinus trzydziestu stopni, czyli sinus tego kąta, to jest stosunek tego, co stoi naprzeciwko trzydziestu stopni, czyli trójki, do tego, co stoi naprzeciwko kąta prostego, niech to będzie D. Chciałem powiedzieć D jak przekątna, ale tutaj by nie pasowało.
Sinus trzydziestu stopni to jest jedna druga, to jest trzy do d. Mnożymy na krzyż, jeden razy d, czyli d, to się równa dwa razy trzy, czyli sześć. Nasza przekątna podstawy to jest sześć. Teraz zobaczmy, mamy już tak naprawdę pole podstawy, bo pole podstawy to jest iloczyn boków prostokąta, czyli to jest trzy razy trzy pierwiastki z trzech, czyli dziewięć pierwiastków z trzech. Mamy pole podstawy. Teraz potrzebna jest nam wysokość. Wysokość to jest odcinek H D na przykład. To jest jedna z krawędzi bocznych w tym graniastosłupie. No i teraz jak policzyć sobie wysokość? Zobaczmy na trójkąt H D B. Ja sobie go narysuję w tym miejscu. Tu będzie H, tu będzie D, tutaj będzie B, tutaj będzie kąt prosty, tutaj mamy sześćdziesiąt stopni. Zobaczmy, że my odcinek D B mamy policzony, to jest to sześć. Tutaj wpisujemy sobie szóstkę. No i teraz jak policzyć H? No znowu kłania się tangens, tym razem tangens sześćdziesięciu stopni to jest H do sześciu. Tangens sześćdziesięciu stopni to jest H do sześciu. Czyli to, co stoi naprzeciwko kąta, do tego, co stoi obok kąta. Tangens sześćdziesięciu stopni to jest pierwiastek z trzech, to jest nasze H do sześciu. Mnożymy przez sześć, sześć pierwiastków z trzech to jest nasze H. H jest równe sześciu pierwiastkom z trzech. Zatem objętość, tutaj mieliśmy objętość, to jest pole podstawy, czyli dziewięć pierwiastków z trzech razy wysokość, wyszło nam tutaj sześć pierwiastków z trzech. dziewięć razy sześć to jest pięćdziesiąt cztery, pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest trzy. pięćdziesiąt cztery razy trzy to mamy sto sześćdziesiąt dwie jednostki sześcienne. Jednostki nie były podane, dlatego sobie to w nawiasie wpisałem.
Grupa znajomych.